Cześć, kontynuujemy naszą podróż po Ameryce Południowej. Jesteśmy w Limie. Zatrzymaliśmy się w małym pokoiku wynajętym z Airbnb i obok naszego mieszkania znajduje się targ, na który codziennie chodzimy i przez który codziennie przechodzimy, robimy tam zakupy. Bardzo standardowe, pieczywo, ser, jajka, ale będąc tam codziennie widzimy ogrom bardzo kolorowych, niesamowitych i nieznanych nam owoców. No i tak kilka razy właśnie tam przechodząc przez ten targ zatrzymywaliśmy się przy tych owocach i zastanawialiśmy się, kupować czy nie kupować. Totalnie w ciemno, nic o nich nie wiemy. No ale postanowiliśmy, dobra, kupujemy, sprawdzimy, przetestujemy i nagramy dla Was nasz test egzotycznych owoców z Ameryki Południowej. Być może dla Was są one znane i wcale nie potraktujecie ich jako egzotyczne, ale dla nas to nowość. Każdy oprócz jednego z tych owoców będziemy jeść pierwszy raz.
Sprawdźmy, co tutaj mamy.
Z mojego pięknego, magicznego peruwiańskiego plecaka wyciągamy owoce i testujemy. To jest lucama, czyli inaczej egg fruit, ponieważ w środku, pod tą zielono-brązową skórką, skrywa się żółty miąższ, który w konsystencji przypomina ugotowane żółtko jajka. Podobno jest bardzo słodka, ale ma niski indeks glikemiczny, więc można powiedzieć, że to jest taki zdrowy słodycz. I tutaj w Peru jest bardzo popularnym owocem, znanym jeszcze przed epoką inkaską. Często można spotkać lody właśnie o tym smaku. Naprawdę wygląda jak ugotowane <laughs> żółtko. I w konsystencji też jest jak ugotowane żółtko. Jest bardzo słodka. Dobre.
Zamieniłabyś nasze truskawki na to? Na eggfruit.
Nie, <laughs> ale dobre. No ale smakuje ewidentnie jak owoc i coś mi przypomina, nie wiem co, muszę to zbadać. <laughs>
Zanim przejdziemy do testu następnego owoca, siedzimy sobie tutaj nad oceanem. I tutaj panowie pływają przede wszystkim na bodyboardach. Ale widok jest bardzo, bardzo zacny.
Wracamy do Magdy. Kolejnym owocem, który będziemy testować, jest granadilla. Polska nazwa to męczennica języczkowata. Naprawdę udana nazwa. Ciekawe, dlaczego ten owoc tak się nazywa. Jest to owoc, który jest najczęściej pomarańczowy bądź ciemnożółty. I skórka jest naprawdę bardzo twarda. I w środku jest miąższ, który podobno jest bardzo, bardzo słodki i bardzo dobry. Sprawdzimy to. Sprawdzimy, jak smakuje. Jest dużo pestek. Jest naprawdę słodki i bardzo dobry. Trochę mi w smaku przypomina agrest. Im dłużej to jem, im dłużej mi to smakuje, tym bardziej zastanawiam się, skąd wzięła się ta nazwa. Męczennica języczkowata.
Nie jest zachęcająca.
Nie. Poproszę 3 męczennice języczkowate. Poproszę 3 kilo męczennic języczkowatych. Granadilla jest znacznie lepszą nazwą. Chcesz spróbować?
Mhm.
Jak ci smakuje?
Dobra. Jest słodziutka i chyba przez te pestki przypomina agrest.
Może.
Ale jest pyszna. Teraz owoc, który ja już wcześniej jadłam i wy również możecie go kojarzyć, ponieważ bardzo często jest dostępny w dużych supermarketach w Polsce. Jego nazwa to uvilla. Po polsku oczywiście pięknie miechunka peruwiańska. Owoc ukryty jest w suchym kielichu kwiatka. Otwieramy. Mała pomarańczowa kulka. Coś pomiędzy pomarańczą a ananasem. Bardzo smaczna. Naprawdę bardzo smaczna. Dobra, jeszcze jeden. Otwieramy.
Owocem, który będziemy testować, jest pakaj, nazywany Ice Cream Bean. Wynika to z jego środka, ponieważ przypomina trochę tak jakby strączek fasoli. W środku podobno ma lodową konsystencję, więc sprawdzimy to. Mamy tutaj nóż pożyczony z naszego pokoju na Airbnb. Tak ten owoc prezentuje się w środku. Widzimy, że jest tutaj tak jakby fasola i wokół tej fasoli jest właśnie ten lodowy miąższ. Sprawdzimy, jak to smakuje. Jest bardzo słodkie, ale też bardzo dobre. Jest podobno bardzo bogaty w witaminę B i cynk. O, te fasolki to chyba się nie je. Ja nie będę próbował. Ale ten miąższ naprawdę ma taką konsystencję lodów i jest naprawdę bardzo dobry.
Musimy się Wam przyznać, że właśnie jego wygląd nas zaintrygował, bo nie wiemy jeszcze do końca, co to jest. Oczywiście sprawdzimy to. Napiszemy Wam, jak nazywa się ten owoc. Także tego testujemy totalnie, totalnie w ciemno. Ale wygląda pięknie. Ja mam pewne podejrzenia, że to jest coś związanego z kaktusem, bo ta część, łodyga odcięta od tego owocu, wygląda właśnie jak kawałek kaktusa. No dobra, jak się do niego zabrać? Jest bardzo słodki. I słodycz to jest główna rzecz, którą czuję. I ma takie malutkie, chrupiące pestki jak w kiwi. Nie ma żadnego takiego charakterystycznego, egzotycznego posmaku. Jest po prostu bardzo, bardzo słodziutki. Ale zobaczcie, jak wygląda, jest przepiękny.
Spróbowaliśmy tych kilku owoców i uważamy, że było naprawdę warto pójść na targ i wybrać w ciemno dość te owoce. Niektóre smaki nie były w naszym guście, inne bardzo nam przypadły. Za kilka takich owoców zapłaciliśmy dosłownie 10 zł, więc to też jest cena całkiem ok. Mi osobiście najbardziej smakowała męczennica języczkowata. Była słodka, była bardzo dobra. Wziąłbym takich ze 3 kilo.
Dla mnie najsmaczniejszy było też męczennica, też była dobra i możemy zdecydowanie po nią wrócić. Ale takie drugie miejsce u mnie zajmuje miechunka, czyli owoc, który już próbowałam w Polsce, ale zdecydowanie tutaj też bardzo, bardzo mi smakował. I to jest taki owoc, który z chęcią właśnie mogłabym kupić kilka kilo <laughs> i wrócić z nim do domu. Także dla mnie miechunka, dla Ciebie męczennica. Wiemy już, co kupić na targu, <laughs> bardziej świadomie, nie tylko w ciemno. Jeszcze jest tu jeden bardzo charakterystyczny owoc, którego właśnie nie udało nam się tutaj dotransportować, bo kupiliśmy go bardzo dojrzałego i po prostu nie wytrzymał nam nocy w naszym pokoju. Jest to chirimoya i jest naprawdę dobry, egzotyczny i to jest taki owoc, który faktycznie jak próbowaliśmy, to smakował zupełnie inaczej, jak totalnie coś nowego. Także jeżeli będziecie mieli okazję, to też zachęcamy do spróbowania chirimoi.
Teraz pokażemy Wam dzielnicę, na której jesteśmy, czyli Miraflores. Chyba najbardziej znaną dzielnicę w całej Limie.
Feed me a line from lovers laying in your bed, in your bed. Bienvenido a la lucha, yo soy de la máscara azul. You swing too high and you're wasting your time. Don't be such
Kontynuujemy nasz spacer po Limie. Jesteśmy właśnie w dzielnicy Miraflores, zaraz przed wejściem do Parku Kennedy'ego. Jest to tutaj najbardziej znany park. Sama dzielnica przyciąga wielu turystów i mieszkańców Limy. Jest to świetne miejsce na sobotni, niedzielny spacer. Jest bardzo urokliwie, jest dużo zieleni, mnóstwo klimatycznych, fajnych knajpek i kawiarni i przepięknych ulic, w których można zrobić fajne ujęcia. Idziemy dalej. Jesteśmy w naszej dzielnicy, Magdalena del Mar. Wiedzieliśmy, jaką wybrać i przyszliśmy tu na targ, żeby spróbować lokalnego przysmaku. I są to takie ziemniaczane oponki na słodko, ze słodkim sosem. I słyszeliśmy, że są bardzo dobre, także próbujemy. Są pyszne, ale też są na pewno bardzo niezdrowe.
To już nasze ostatnie chwile w Limie, zaraz idziemy autobusem na następny autobus, w którym spędzimy kilkanaście godzin. Kierujemy się na północ Peru.
Okazało się, że Limę polubić jest bardzo ciężko.
Zwłaszcza dla nas, kiedy my bardzo lubimy jednak naturę trochę spokojniej, a nie taką ilość ludzi, jaka tu jest na ulicach.
No, Lima jest szalona, jest, no oczywiście w zależności od dzielnicy, ale centrum na przykład, centrum jest bardzo głośne, jest bardzo zatłoczone, jest bardzo wiele aut, ruch uliczny, samochodowy jest tutaj przedziwny, wszyscy na siebie trąbią. Powoduje to taką atmosferę nerwowości bardzo, bardzo i jest naprawdę bardzo głośno.
Nerwowości. Jak I jak z Buenos Aires opowiadaliśmy, że tam jest pieszy na samym dnie łańcucha pokarmowego, no to tutaj w Limie nawet nie jest brany pod uwagę, bo tutaj masz zielone światło, a i tak musisz się rozglądać i jak nadjeżdża samochód, to musisz go puszczać.
I tak na ciebie trąbi, tak, masz zejść z pasów w ogóle, co pieszy robi na ulicy i po co tam w ogóle, dlaczego chce przechodzić.
Tak.
Ale oczywiście nie mówimy nie Limie, bo na pewno są tacy, którzy Limę polubią.
Mhm.
I to też wszystko zależy od tego, jak ułoży się twój pobyt tutaj i jak zaplanujesz swój pobyt. No my chcieliśmy tak na luzie, totalnie na luzie spędzić tutaj kilka dni. Bardzo podobały nam się wszystkie te nasze wycieczki codzienne na targ po świeże owoce. Bardzo podobały nam się spacery nad oceanem i widok na ocean z tych wysokich klifów, na których położona jest Lima, jest naprawdę piękny.
Miraflores jest naprawdę bardzo ładną dzielnicą. Jest dużo parków, dużo zieleni.
I jest trochę spokojniejsza.
Tam jest trochę... Tak, dokładnie, jest spokojniejszą dzielnicą.
Kolejna destynacja to już miejsce, które mamy nadzieję w 100% nam się spodoba i jedziemy kontynuować naszą przygodę z nauką surfowania.
Będzie nam bardzo miło, jeżeli nie zapomnicie zasubskrybować kanału, kliknąć dzwoneczka i do zobaczenia za tydzień.
Cześć!